Kierunek? Wiosenna.
Witamy na Wiosennej!
Pani głos straciła z tej radości, że przyjechało Radio dziewięćdziesiąt. To się zdarza, to się zdarza. Kwiatki dla Beatki. Czy jest Beata z nami? Jest Beata! Jest Beata! Kwiatki dla Beatki. Proszę, proszę bardzo. One pięknie zapączkują.
Ślicznie dziękuję, bardzo dziękuję.
Proszę bardzo. To jest tak, że faktycznie nazwa ulicy determinuje charakter mieszkańców, że jest tu... Proszę?
Jest całkiem, całkiem inne może nastawienie być.
Jeśli wiosenna, to wiosna, jeśli wiosna, to kwiaty, a jeśli kwiaty, to pszczoły. No, ale te pszczoły są e, dla nas bardzo ważne od, od kilku lat. Ja się cieszę bardzo, że Radio dziewięćdziesiąt wyszło z taką inicjatywą, bo dużo mówiliśmy o hotelach dla owadów, mało mówimy o roślinach.
Furtka nieco uchylona, pewnie czekała na ten moment, proszę bardzo. Piękna rączka w furtce, gdzie także powiesimy piękny kwiat od Radia dziewięćdziesiąt.
Radio dziewięćdziesiąt.
Muzyka wybrana dla ciebie.
W w w kropka radio dziewięćdziesiąt kropka p l.